Zadanie trzecie logarytmy, czyli liczba 4 logarytmy przy podstawie 4 z 2 dodać 2 logarytmy przy podstawie 4 z 8 jest równa. No i tutaj mamy tak, dodawanie dwóch logarytmów o tych samych podstawach, więc całkiem spoko sytuacja. Bo teraz pamiętamy oczywiście, że jeżeli dodajemy dwa logarytmy o tych samych podstawach, to jest taka zależność, że, przepiszmy sobie może, to od razu będzie dla przykładu, na razie bez tych wszystkich liczb, które tam są na początku, że jeżeli dodajemy dwa logarytmy o tych samych podstawach, to one się scalają w jeden. Oczywiście mówię tak kolokwialnie, że się scalają. Natomiast liczby logarytmowane, czyli 2 i 8 w przypadku dodawania się mnożą, a jakby było dzielenie, to by, jakby było odejmowanie, to by się dzieliły, tak? Czyli ostatecznie to byłby teoretycznie logarytm przy podstawie 4 z 2 razy 8, czyli z 16. No tylko, że tutaj mamy jeszcze te nasze magiczne liczby i co my możemy z nimi zrobić? One potrafią sobie migrować, czyli jeżeli mamy 4 razy logarytm przy podstawie 4 z 2, to tę czwórkę możemy sobie równie dobrze przerzucić jako potęgę liczby logarytmowanej, czyli dwójki. I wtedy mamy 2 do czwartej, czyli 16. I wtedy mamy logarytm przy podstawie 4 z 16. Oczywiście, jeżeli byłby taki zapis, to my w drugą stronę też możemy. Czyli ona stąd może się przenieść tutaj, a stąd może się przemieścić tutaj. Zazwyczaj robimy to, co nam jest po prostu wygodniej. No dobrze, czyli teraz mamy podstawę, wiemy, że ten logarytm jest równy tyle, a ten drugi to jest logarytm przy podstawie 4 z 8 do potęgi drugiej, czyli tak naprawdę logarytm przy podstawie 4 z 64. I teraz my możemy sobie zrobić albo, jeżeli się da oczywiście, każdy z nich policzyć oddzielnie, co będzie tu na pewno wygodniejsze, to już widzimy, no albo po prostu zastosować to prawo działań, które na górze pokazaliśmy sobie. Tylko że jeżeli zastosujemy to prawo działań na górze, to byśmy mieli logarytm przy podstawie 4 z 16 razy 64. To już są duże i niewygodne liczby. Natomiast dałoby się to tak zrobić. Ale my wiemy, że to jest równe dokładnie tyle, co 2. Dlaczego? Bo logarytmy zawsze liczymy tak. Zastanawiamy się, do jakiej potęgi należy podnieść podstawę, żeby otrzymać liczbę logarytmowaną. No i czyli 4 do jakiej potęgi, żeby było 16? No do drugiej, bo 4 razy 4 to 16, więc wynik całego logarytmu to 2. Tutaj ta sama sytuacja. 4 do jakiej potęgi, żeby było 64? No do trzeciej, bo 4 razy 4 to jest 16, 16 razy 4 to jest 64. Czyli ostatecznie to my mamy tak naprawdę 2 dodać 3, czyli 5. I jest to odpowiedź C.